Może jestem cool, pewnie nie. No nic. Hej, witam Was serdecznie w ulubieńcach listopada 2016, a to był mocny i ciężki i długi miesiąc. Te ręce były dziwne, czułam się jak Marina Joyce przez chwilę, przepraszam Was. To był mocny i ciężki miesiąc, ponieważ bardzo dużo się działo. Wystąpiłam w kilku projektach, na przykład wystąpiłam u Nieprzygotowanych, nie wiem, czy widzieliście, ale możecie sobie to obejrzeć gdzieś tutaj. Był też jeszcze Gonciarz w Warszawie, zrobiłam kilka crossów, no dzieje się. Nie będę raczej zwalniać, bo widzę Wasze wsparcie do robienia ciągle i dalej w internecie. Ale nie powiem więcej, bo to by było zbyt wylewne dla mnie. Ale dziękuję Wam bardzo i pamiętajcie, jeśli popełnię jakieś błędy, to wiecie, że to było z miłości do Was. Dzisiaj opowiem Wam, tak jak większość dziewczyn w internecie, tutaj na YouTubie, o rzeczach, które lubiłam w zeszłym miesiącu i muszę zacząć, bo tego mam strasznie dużo. Okej, jedziemy z tym, nie przedłużamy. Tronicbox, ten kanał, to znaczy kilka utworów podesłał do mnie Master Czułek, czyli Desi. Desi, bardzo Ci dziękuję. Tak naprawdę dostarczyłeś mi rozrywki, więc cała zasługa powinna być po Twojej stronie. Więc to jest taki kanał, który przerabia hity, obecne hity na przykład Justina Biebera albo Ariany Grande na hity lat 80., na styl muzyki lat 80. Nawet robią okładki. Moim skromnym zdaniem niektóre piosenki nawet zyskują na tym. Ale może dlatego, że jestem starsza od Was i po prostu to brzmienie przepełnia mnie miłością. Co ja dzisiaj taka wrażliwa jestem? Chciałam powiedzieć o tym, bo to jest przykład takiego dobrego trollingu. Czyli ten gościu to, co robi, tak naprawdę troluje, ale zrobił to w kreatywny sposób i przy okazji stworzył coś dobrego. I taki trolling to ja propsuję. Dziękuję, Desi, jesteś dobrym człowiekiem. Druga rzecz, którą chciałam Wam polecić z internetu, to kanał Jona Sudano. To taki youtuber, który wrzucał siebie takie różne covery piosenek. Mój ulubiony cover na tym kanale to cover Creep, Radiohead. <sighs> Można się naprawdę wzruszyć. Jedziemy z sekcją beauty, a trochę tego mam. Zaczynamy od ciałka i pielęgnacji. Trzeba się otulać i regenerować skórę na jesień, zimę, dlatego pierwsze, co mam dla Was do pokazania, to jest ten balsam Evree. Balsam z serii Max Repair. I ten balsam właśnie to robi, regeneruje i otula takim płaszczem ochronnym, ale nie pozostawia tak jakby takiej tłustej warstwy. Próbowałam naprawdę wielu, wielu, wielu balsamów i jestem strasznie wybredna, bo często zapach balsamu kłóci się z zapachem perfum, który ja często zmieniam i uwielbiam. Ten akurat ma bardzo delikatny i lekki zapach, taki świeży, czysty zapach. Ciekawostka, możecie przedłużyć trwałość wszystkich perfum, jeśli użyjecie najpierw balsamu na ciało. Ale wracam do balsamu. Ten ma 12 składników aktywnych, ma też olejek arganowy, ceramidy, olejek migdałowy. I co ja robię w zimie? To nakładam go tuż po umyciu się pod prysznicem, nie wychodzę z kabiny, ususzam się i po prostu nakładam go jak szalona. Wtedy czuję, że moja skóra jest tak jakby otulona takim płaszczykiem, dodatkową warstwą. Jestem bardziej przygotowana na zimę. Więc dla mnie Łapka w górę. Skoro już o łapkach mowa. Skoro już o łapkach mowa. Mam z tej samej serii krem do rąk, regenerujący krem do rąk. Ciężko znaleźć mi krem do rąk, który nie pozostawia klejącej się tłustej warstwy. A ja na przykład lubię używać szybko telefonu i pisać coś na klawiaturze. I dla mnie najważniejsze w kremie do rąk jest to, że on się wchłania i go po prostu nie czuć. I ten właśnie taki jest. Wchłania się od razu i mogę po prostu działać. Jeszcze dodatkowo jest już jesień i jest zima i moje dłonie są szorstkie i często pękają wszędzie. Dosłownie jak serca nastolatek na koncercie Justina Biebera. I właśnie ten krem, jak go nakładam, to jest jak taka ochronna, niewidzialna rękawiczka, która nie przeszkadza mi w działaniu, bo jest niewidzialna i jest ochronna, więc na zimę to się naprawdę przydaje. Kolejna rzecz beauty to perfumy La Petite Robe Noire od GUERLAIN. Te perfumy są dosyć trudne do zrozumienia i zajęło mi to kilka dobrych lat, zanim je naprawdę polubiłam. Ja nie lubię słodkich zapachów i nie lubię owoców w perfumach, a te perfumy mają oba te aspekty w sobie i uwiodły mnie, dosłownie uwiodły mnie jak Jennifer Lawrence uwiodła cały świat. Mogłabym o nich opowiadać strasznie długo, ale nie mamy tyle czasu, to jest woda perfumowana. Są jak owoce leśne na takiej lekko cierpkiej, lukrecjowej bazie. Jak taki żurawinowo-wiśniowy, ciemno-fioletowy, gęsty i taki nieprzejrzysty, ciężki likier. Jak taka trucizna od złej, ale pięknej księżnej z bajki, której po prostu nie może się oprzeć. Lukrecji też nie lubię, więc moje zakochanie kompletnie nie ma sensu, ale pewnie wiecie, jak to jest zakochać się w czymś lub w kimś, kto kompletnie nie ma sensu. Gdyby te perfumy były na Tinderze, to po prostu na papierze nie dostałyby matcha ani tego w prawo czy w lewo się robi. W prawo. Mam taką małą buteleczkę, bo są dla mnie super trwałe i im zimniej, tym więcej chcę wlewać na siebie tego ciemnego likieru wiśniowego. Na siebie, nie w siebie, na siebie, nie w siebie. Ostatnią rzeczą beauty to są pomadki. W tym miesiącu trochę szalałam z pomadkami i wiele z Was pytało się mnie na Instagramie, na Snapchacie albo gdzieś tam w wiadomościach, w komentarzach, co mam na ustach tak często. Więc wszystkie pokażę Wam teraz, bo po prostu nie mamy czasu, żebym opowiadała o każdej z osobna. A i od razu powiem, że wszystkie są w kolorach takich malinowo-jagodowych, bo przechodzę jakąś taką fazę leśną, jak na prawdziwego lisa przystało, szukam pożywienia w lesie, nie wiem, może jakiś witamin mi brakuje. Więc tak, pierwsza rzecz to jest ten kolor Too Faced Melted Liquefied Longwear Lipstick. To jest taka pomadka w płynie i w kolorze Fig. Mój ulubiony kolor w tym miesiącu jest lekko chłodny, jagodowy, neutralny. Drugi kolor to NYX Soft Matte Lip Cream w kolorze Budapest. Ten kolor jest trochę bardziej intensywny i to jest taka ciemniejsza borówka. Clinique Heather Moon, lekko szara, martwa perła. Totalne szaleństwo NYX Metals Lip Cream w kolorze Asteroid Aura. Tutaj mamy totalne szaleństwo metaliczno-fioletowe i tego używam na tamte pomadki, bo jest super intensywny.
Chyba nigdy nie pokazuję Wam żadnych, absolutnie żadnych ubrań i akcesoriów. To jest dosyć dziwne, jak teraz o tym myślę. Moją ulubioną jedną rzecz i to jest mój mini plecaczek z Zary. Lubię na niego patrzeć i wyobrażać sobie, że on tak naprawdę jest w normalnym rozmiarze, a to ja jestem takim gigantem. Super zabawa. Mieści się w nim zadziwiająco dużo i w ogóle jest taki słodki. Poczułam, że on w świecie toreb i innych torebek po prostu potrzebował najwięcej miłości. To jest jak taki kolega, który nigdy nie wyrósł powyżej 1,60 m. Gdzieś mam do niego taki złoty łańcuch, który można tutaj przyczepić i nosić go jako torebkę. Dostawałam też od Was pytania, skąd mam ten szlafrok z wideo Moja poranna rutyna. I już Wam mówię, ten szlafrok jest z H&M. Czasami mam taką cichą nadzieję, że szlafrok zostanie zaakceptowany jako powszechny strój na co dzień. Ale może to wtedy by oznaczało, że ludzkość się już poddała zupełnie? Jak myślicie? Kolejny ulubieniec to świeczka. Jest to świeczka ze sklepu Muji o zapachu Log Fire. Tak, rozumiem, mogę być teraz osądzona kompletnie jako basic bitch, bo mam jedną świeczkę zapachową, ale pozwólcie mi mieć tę jedną świeczkę zapachową. Kupuję ją co roku i nie jest droga i ma super jakość i pachnie jak ognisko. To znaczy to ognisko jest trochę bardziej czyste, takie drzewne, takie żywiczne, ale jest tu ewidentnie nuta dymu, więc jeśli chcecie mieć ognisko w domu, ale nie możecie mieć ogniska w domu, bo spalilibyście absolutnie wszystkie budynki w okolicy, bo chcielibyście mieć kominek i palić w nim drewnem, ale też nie macie kominka, to możecie kupić więcej takich świeczek, wszystkie zapalić naraz i będzie po prostu iluzja tego, że macie lepsze życie niż tak naprawdę macie. Ostatnim filmem pytacie też mnie, skąd Kaja ma bluzę, a tak bluza jest ze sklepu i tutaj jest link i możecie w niego wejść. Ta bordowa bluza jest tam z napisem OK, na razie pa. Jakbyście chcieli, są też kubeczki, można zgarnąć dla kogoś. The Crown, czyli najlepsza czapka ze wszystkich. The best hat. Serial o królowej Elżbiecie II. Zawsze do oglądania zaparzam sobie kubeczek Earl Greya i po obejrzeniu serialu wszystko, co czytam po angielsku, potem czytam z akcentem Queen's English, ale tylko w mojej głowie. Nie martwcie się, nie potrafię tak mówić. Pochłonęłam całe 10 odcinków w tym miesiącu. Jest to niesamowicie bogata produkcja. To chyba budżet był ponad 100 milionów funtów na cały sezon. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda 100 milionów funtów, to macie okazję obejrzeć ten serial i tak wygląda 100 milionów funtów na ekranie. Ja podziwiam tam głównie grę aktorską i przepiękne wnętrza, których pewnie nie miałabym okazji kiedykolwiek obejrzeć. No i mam trochę sentyment do Londynu, bo tam mieszkałam. I z tych powodów jakoś przyjemniej właśnie mi się to ogląda. Mimowolnie można nauczyć się całkiem sporo o historii i o monarchii. Kiedyś te rzeczy mnie nudziły, a teraz mówię: daj mi skarpetki, Earl Greya i szlafrok. Będziemy uczyć się, co tam Churchill robił w 1954.
Tutaj muszę przyznać, że nie byłam w żadnym egzotycznym, zagranicznym ani ciekawym miejscu poza Warszawą i Wrocławiem. Dlatego w tym miesiącu muszę wrzucić coś bardziej krajowego. Jest to miejsce, do którego kocham wracać i ogólnie mogłabym tam zamieszkać na zawsze. A uroku, pełnego uroku nabiera dopiero właśnie na jesień i zimę. Jest to moje łóżko. I to wszystko na dziś. Dajcie znać, co lubiliście w tym miesiącu, a zwłaszcza jeśli macie jakiś kanał z muzyką albo troll coverami do polecenia, to dajcie znać tutaj w komentarzach pod spodem. Wszystkie informacje będą oczywiście też pod spodem, pod filmikiem, wszystkie te produkty i wszystkie linki do nich i wszystkie informacje. Wiecie, jak to działa, jesteście na YouTubie już długi czas. Dziękuję Wam za uwagę, okej, na razie, pa! Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to jesteście moimi ulubionymi widzami. Ulubionymi widzami.